Nigdy nie myślałam, że dożyję dnia, kiedy poczuję się w swoim własnym domu jak intruz. Mieszkanie, które dzieliłam z mężem przez ponad czterdzieści lat, w którym wychowałam syna, które pamiętało każdy jego pierwszy krok, każdy upadek, każdy triumf, nagle stało się polem bitwy. Przepisałam jemu z miłości, z miłości i z przekonania, że rodzina zawsze stoi przy sobie, że syn będzie dbał o matkę tak, jak ja zawsze starałam się o niego. Pamiętam, jak podpisywaliśmy papiery. Mówiłam, zostaję tu, synku. Chcę tu mieszkać, dopóki będę mogła sama chodzić. A on uśmiechał się wtedy i przytulał mnie, zapewniając, że nie muszę się o nic martwić. Nie minęło wiele miesięcy, a wszystko zaczęło się psuć. Najpierw drobne uwagi. Mamo, może spróbuj nie zostawiać książek tu i tam? Nie kładź swoich rzeczy w sypialni. Ja i Magda chcemy mieć więcej przestrzeni. Z początku myślałam, że to żart albo po prostu młodzieńcza bezczelność. Ale potem zaczęły się ostrzejsze słowa. Mamo, musisz się wyprowadzić. Naprawdę. Magda nie chce, żebyś tu mieszkała. Poczułam, jak serce mi zamarło. To moje mieszkanie, moje ściany, moje wspomnienia, a ja miałabym odejść? Z własnego domu? Kilka dni później Piotr zaprosił Magdę na małą rozmowę w moim salonie. Usiedli razem przy stole, a ja stałam z boku, czując się jak cień. Magda mówiła coś o dużym projekcie dla nas, o przestrzeni potrzebnej dla naszej wspólnej przyszłości, a Piotr kiwał głową i patrzył na mnie z dziwnym wyrazem w twarzy, wyrazem, którego nigdy wcześniej nie widziałam. Chciał mnie oswoić z myślą, że jestem niepotrzebna. To był moment, w którym zrozumiałam, że nie mogę dłużej czekać. To moje mieszkanie, moje życie. Nie zamierzałam z niego zniknąć jak cień.
Nazajutrz wstałam wcześniej niż zwykle. Cisza mieszkania była złowieszcza, jakby ściany same mnie ostrzegały. Wiedziałam, że jeśli chcę zostać, muszę działać. Ale jak? Piotr miał formalne dokumenty, a ja tylko wspomnienia i emocje. Jednak doświadczenie życiowe podpowiadało mi, że nigdy nie wolno się poddawać.
Zaczęłam od małych kroków. Przeniosłam najważniejsze rzeczy w miejsca, gdzie nie mógł ich łatwo przestawiać. Stare zdjęcia, rodzinne albumy, dokumenty ojca. Każdy przedmiot stał się moją twierdzą, moim symbolem, że nie odejdę bez walki. Następnie poszłam do prawnika. Siedziałam tam godzinami, opowiadając o całym moim życiu, o tym, jak przepisałam mieszkanie na syna pod warunkiem, że będę w nim mogła mieszkać. I o tym, jak teraz próbuje mnie wyrzucić. Prawnik kiwał głową, notował, a potem powiedział coś, co dało mi nieoczekiwaną nadzieję. Formalnie masz argumenty. Umowa była jasna. Możemy spróbować odwołać się do sądu. A póki trwa postępowanie, masz prawo pozostawać w mieszkaniu. Wracając do domu, czułam mieszankę ulgi i strachu. Wiedziałam, że walka dopiero się zaczyna. Piotr pewnie nie spodziewał się, że będę się bronić. Myślał, że emocjonalne manipulacje wystarczą, ale ja miałam w sobie coś, czego nie da się złamać. Dumę i poczucie sprawiedliwości. Kilka dni później sytuacja w mieszkaniu stała się napięta jak nigdy wcześniej. Piotr i Magda próbowali mnie ignorować, ale każde spojrzenie, każdy komentarz był jak cichy atak. Magda rozkładała swoje rzeczy w mojej przestrzeni i zmieniała ustawienie mebli, jakby chciała symbolicznie wymazać mnie z domu. Piotr, który kiedyś był moim chłopcem, teraz stał się obcym człowiekiem, zimnym i wyrachowanym. Pewnego dnia, gdy przygotowywałam herbatę w kuchni, Piotr wszedł do pokoju. Mamo, wiesz, że naprawdę nie mogę pozwolić, żebyś tu mieszkała. To nie jest miejsce dla ciebie. Patrzyłam na niego i serce mi pękało. Ale tym razem odpowiedziałam spokojnie, ale stanowczo. Piotrze, przepisałam ci mieszkanie, ale pod warunkiem, że będę tu mieszkała. Prawnie mam rację i nie odejdę. I musisz to zrozumieć, zanim będzie za późno. Zamiast gniewu widziałam w jego oczach zaskoczenie. Nie spodziewał się, że mogłabym tak jasno określić granice. Widziałam, jak napięcie między nami rośnie, jak jego frustracja miesza się z bezsilnością.
Dni mijały, a napięcie w domu stawało się nie do zniesienia. Piotr i Magda próbowali wszystkiego. Ignorowania mnie, subtelnych komentarzy, blokowania mojego miejsca przy stole, przestawiania mebli, jakby chcieli w ten sposób wymazać mnie z życia. Ale ja miałam swoją strategię. Dokumentowałam wszystko. Zapisywałam daty, słowa, ich działania, bo wiedziałam, że w końcu przyda się to w sądzie. Pewnego popołudnia, gdy Piotr wrócił z pracy, poczułam, że dochodzi do punktu krytycznego. Magda była u niego, rozmawiali cicho w salonie. Wzięłam głęboki oddech i weszłam między nich. Piotrze, Magdo, wystarczy, nie pozwolę wam wyrzucić mnie z mojego domu. To jest moja przestrzeń, moje życie i mam prawo tu być.
Piotr spojrzał na mnie z wyrzutem, a Magda przewróciła oczami. Mamo, naprawdę przesadzasz. To nasz dom teraz, musisz zrozumieć. Nie, Piotrze. To nie jest wasz dom. To mój dom, który przepisałam tobie z zaufaniem, a nie po to, żebyście mnie stamtąd wyrzucili. Nie możecie mnie ignorować ani wymazać. Widziałam w ich oczach złość, ale też pewien niepokój. Nagle zrozumieli, że nie mają już pełnej kontroli. Ja też miałam swoje asy w rękawie. Dokumenty, prawne ustalenia, dowody, które mogły potwierdzić moje prawo do mieszkania. Kilka dni później odbyło się pierwsze spotkanie w sądzie. Piotr i Magda przyszli pewni siebie, jakby wszystko było przesądzone. Ale ja byłam przygotowana. Prawnik przedstawił nasze ustalenia, mieszkanie zostało przekazane pod warunkiem, że będę mogła w nim mieszkać. Przestawienie mebli, próby ignorowania mnie, groźby, wszystko zostało odnotowane. Sąd wysłuchał nas uważnie. Piotr próbował bronić swojej pozycji, twierdząc, że chce przestrzeni dla Magdy i siebie. Ale nie miał argumentów prawnych. Kiedy zapadł wyrok, że mam pełne prawo do pozostania w mieszkaniu, poczułam, jak ogromny ciężar spada mi z ramion. Wróciłam do domu i mieszkanie wreszcie zaczęło znów pachnieć spokojem. Piotr i Magda powoli zaczęli przyzwyczajać się do mojej obecności, choć w ich oczach wciąż było trochę złości i frustracji. Ale ja wiedziałam jedno. Nie pozwoliłam, żeby mnie zniszczyli. Siedziałam przy oknie, pijąc herbatę i patrzyłam na świat za szybą. Moje życie, moje wspomnienia, moja godność, wszystko zostało zachowane. Czułam sobie siłę, której czasem nie wiedziałam, że posiadam. I wiedziałam, że niezależnie od tego, co przyniesie przyszłość, nigdy nie pozwolę, aby ktokolwiek zniszczył mój dom ani moje życie. Dom jest moją fortecą, moją historią i moim sercem. I nikt już nie zakłóci mojego spokoju.